Golina należy do najstarszych miast w Polsce. Kiedyś otoczona była rozległymi puszczami, a zabudowania wznoszono z drewna i kryto słomą lub trzciną. W okresie zaborów do budowy domów wykorzystywano glinę i kamień. Technologia ta, a także zagęszczony układ urbanistyczny stwarzały niebezpieczeństwo pożaru. Domy paliły się na skutek wyładowań atmosferycznych, a jeszcze częściej ze względu na sposoby ogrzewania i oświetlania mieszkań. Konieczna stała się pomoc ludzi, którzy potrafili walczyć z ogniem. W 1906 roku w Golinie utworzona została Ochotnicza Straż Pożarna, będąca również polską organizacją patriotyczną. Założyli ją Józef Suchorzewski i Brunon Brzeziński, a strażacy ochotnicy mieli na wyposażeniu bosaki, wiadra, a wkrótce także ręczną sikawkę, którą obsługiwało 8 ludzi. Oddział otrzymał też sztandar ufundowany przez mieszkańców. W roku 1910 powstała orkiestra strażacka, a w 1917 sekcje sportowe. Po zakończeniu I wojny światowej i odzyskaniu przez Polskę niepodległości golińscy strażacy stanowili pierwszą władzę polityczną i administracyjną w mieście. Budynek, którego wznoszenie rozpoczęto w 1924 roku, na parterze pomieścił remizę, magistrat, szkołę muzyczną i mieszkanie woźnego. Na pierwszym piętrze powstała sala teatralna, miejsce obrad oraz czytelnia i biblioteka. Stało się to dzięki m.in. czynowi społecznemu, a także wsparciu również finansowemu ówczesnego naczelnika OSP Stanisława Szumińskiego. Jednakże głównym inicjatorem tego przedsięwzięcia był goliński proboszcz ksiądz Edward Goc, jednocześnie prezes miejscowej straży. W tym czasie oddział miał już na wyposażeniu wóz konny. Kolejne zmiany w działalności golińskich strażaków zaszły po II wojnie światowej. W 1946 roku zakupiono motopompę i przystosowany do potrzeb pożarnictwa samochód ciężarowy. Ponieważ sztandar jednostki uległ zniszczeniu, mieszkańcy Goliny ufundowali nowy. Za swoją działalność na rzecz pożarnictwa i miasta strażacy otrzymali w 1963 roku specjalistyczny wóz bojowy Star 20. Warto także dodać, że za czasów prezesury Stanisława Gawrońskiego OSP uruchomiła w Golinie kino. Otwarto też świetlicę strażacką, która stała się ważną placówką kulturalną miasta. Prowadził ją nauczyciel i wiceprezes zarządu OSP Henryk Kamiński. Swoją działalność rozwijała również orkiestra.
W 1965 jednostka otrzymała nowy sztandar. W latach 80. XX wieku Ochotnicza Straż Pożarna w Golinie liczyła 62 członków zwyczajnych, 65 wspierających i 10 honorowych. Ciągle unowocześniano sprzęt strażacki. Oddział miał do dyspozycji dwa wozy bojowe z wyposażeniem gaśniczym, samochód Żuk, dwie motopompy i pełne umundurowanie. Na ulicach znajdowały się hydranty. Oprócz tego strażacy korzystali z jednego naturalnego i dwóch sztucznych zbiorników wodnych. Do sieci wodociągowej podłączono zabudowania OSP i powiększono garaż, a także zadbano o odpowiednie środki łączności. W roku 1984 jednostka otrzymała nowy wóz bojowy marki Jelcz. W następnych latach przeprowadzono remonty remizy, m.in. montując nowe pokrycie dachowe. XXI wiek przyniósł kolejne zmiany w funkcjonowaniu jednostki OSP w Golinie. Zakupiono specjalistyczny sprzęt do zapobiegania i likwidacji skutków klęsk żywiołowych. Tabor powiększył się o średni samochód ratowniczo-gaśniczy, a na budynkach straży zamontowano instalację fotowoltaiczną. Przebudowy i unowocześnienia wyposażenia wymagał również budynek golińskiej strażnicy, który przeszedł gruntowny remont w latach 2020-2021. Aktualnie większość pomieszczeń wykorzystywanych jest przez Dom Kultury, a dzięki przeprowadzonym pracom znacząco poprawiły się warunki realizacji zajęć artystyczno-kulturalnych. W 2021 roku Ochotnicza Straż Pożarna w Golinie liczyła 80 członków zwyczajnych, 34 wspierających i 13 honorowych. Przy jednostce powołano również młodzieżową drużynę pożarniczą, w której szeregach jest obecnie około 30 młodych adeptów pożarnictwa, stanowiących przyszłe kadrowe zaplecze OSP Golina. Jak widać, golińscy strażacy to oddział nad wyraz wszechstronny.